Siema. Najczęstsze opinie, jeśli chodzi o związki międzykulturowe, są dwie. Jedna jest bardzo optymistyczna o treści miłość wszystko zwycięży, a druga jest bardziej pesymistyczna, ale lubi się nazywać realistyczną. Wyznawcy tego podejścia twierdzą, że to się nie uda, bo oni nawet nie mówią jednym językiem. Ja uważam, że ani jedno, ani drugie nie jest stuprocentową prawdą i że prawda, wiadomo, leży gdzieś po środku. I dzisiaj chciałam się z wami podzielić moją, moim wieloletnim doświadczeniem w tym temacie. Ten filmik dedykuję sobie sprzed miesiąca, bo wtedy jak już myślałam, że wiem wszystko o związkach międzykulturowych, to znowu pojawił się stary, dobry problem interpretacji podstawowych pojęć na różne sposoby. Siema, nazywam się Kasia i prowadzę kanał o emigracji i o związkach międzynarodowych, więc zapraszam po dawkę wiedzy na temat życia w Hiszpanii i w Portugalii i jak sobie poradzić z różnicami kulturowymi. Najważniejsze utrudnienie moim zdaniem jest takie, że faktycznie wychowaliście się oboje w innych językach. Wasze myśli, najbardziej zakorzenione, najgłębsze myśli działają w innym języku, innej gramatyce. Jest bardzo znane porównanie, że tak jak mieszkańcy północy Kanady mają trzydzieści słów na określenie rodzajów śniegu albo określenie rodzajów białego, tak w podobny sposób inne kultury inaczej rozumieją jakieś podstawowe słowa. I nawet jeśli ty mówisz idealnie w jego języku, a albo on w twoim, albo oboje mówicie idealnie w trzecim języku, to tak czy siak te małe różnice będą wychodzić na powierzchnię. I tak czy siak będziecie mieć jakieś różnice w komunikacji. I te bariery komunikacyjne mogą być najróżniejszej natury i nie tylko chodzi mi o słowa i różne ich znaczenia. W związkach międzykulturowych pojawiają się te wszystkie takie szoki kulturowe, które się pojawiają podczas emigracji albo podczas jakiegokolwiek spotkania z inną kulturą, czyli różnice w intonacji, różnice w stylach komunikacji, różne sygnały niewerbalne, które mogą prowadzić do nieporozumień, o ile nie jesteś ich świadom albo świadoma. Mogą też zostać błędnie zinterpretowane. I te różnice w komunikacji mogą powstać nawet jeśli spędzisz nie wiadomo jak długo czasu w innej kulturze. Moją ulubioną historyjką, która to ilustruje, jest moja sytuacja. Kiedyś chodziłam do szkoły tańca w Lizbonie i przyszłam na jedne zajęcia po raz miliardowy, bo byłam stałym uczestnikiem tych zajęć i, i tego dnia użyłam nowych perfum, więc weszłam do sali, stanęłam sobie tam w moim zwyczajnym miejscu, już tam się przywitałam z wieloma osobami i jedna dziewczyna, którą znałam też już raczej dobrze, bo już parę razy nawet chodziłyśmy gdzieś tam na jedzenie, na imprezy i tak dalej. Ona się stała przede mną i odwróciła się w moją stronę z taką miną, którą ja zinterpretowałam jak co za smród, w stylu Taką miała minę mniej więcej. I ja błyskawicznie poczułam takie speszenie, że cholera, może te perfumy są jakieś, nie wiem, zepsute. Poczułam, jakby popatrzyła na mnie w takim stylu, jakbym przyszła na te zajęcia po kąpieli w szambie. Bo jej mina symbolizowała dla mnie właśnie taki szok, przerażenie i w ogóle obrzydliwość. I ona zapytała, kto się wyperfumował, albo kto, so, kto się psiknął perfumami, czy coś takiego, czy co to za zapach. I patrzyła na mnie. I ja taka totalnie na maksa speszona powiedziałam, że to ja, ja się psiknęłam nowymi perfumami. I ona wtedy, ta jej twarz tak jakby przestała dla mnie znaczyć szok i niedowierzanie z obrzydzenia, tylko zaczęła znaczyć szok i zdziwienie i zaintrygowanie i w sumie aprobatę. I, i powiedziała, bardzo fajne, gdzie kupiłaś, albo coś w tym stylu. Więc tak jakby ja przeżyłam wachlarz emocji w ciągu tych trzech sekund z przekonania, że zaraz, że koleżanka się zeżyga na zapach moich perfum, do wrażenia, że zaraz zapyta mnie, gdzie je kupiłam i w ogóle czy może się psiknąć, bo normalnie jej mina wyglądała tak: o, fajne. Wiem, że w Polsce nikt takiej miny by nie zrobił, żeby zasygnalizować, że jakiś fajny zapach właśnie się pojawił, bo raczej mielibyśmy taką minę taką, no nie wiem, taką, która dla mnie wyraża przyjemne zdziwienie. A jej minę zinterpretowałam jako fatalne zdziwienie i po prostu najgorszy dzień w jej życiu. Inna niewerbalna różnica kulturowa przytrafiła mi się z koleżanką z Korei. Studiowałyśmy razem na Erasmusie w Hiszpanii i często się widywałyśmy, miałyśmy różne przygody, różne wyjazdy i tak dalej. I raz opowiadałam jej o jakiejś sytuacji, o jakimś miejscu albo człowieku, którego ona na pewno dobrze znała, bo wiele razy już tam byłyśmy, już nawet nie pamiętam, o co chodzi, ale opowiadałam jej o czymś, co ona na pewno dobrze znała i za każdym razem, jak ja się odnosiłam do tej sprawy, ona wydawała dźwięk w stylu mm-mm, mm-mm. Dla mnie mm-mm oznacza nie. Więc za każdym razem, jak mówiłam o tej rzeczy, która jest nam znana i ona mówiła mm-mm, to ja czułam, że nie wiem, zaprzecza wszystkim naszym wspólnym przygodom i zapytałam jej w końcu, dlaczego mówisz mm, przecież znasz to miejsce czy tamtego gościa. A ona mi wtedy wytłumaczyła, że dla niej mm, to jest takie potwierdzenie w stylu naszego mhm, bo nasza intonacja idzie w górę, więc kolejne niewerbalne pole do konfliktu. Kolejną niewerbalną sprawą, gdzie mogą się pojawiać różne nieporozumienia, jest to, jak w Polsce wołamy osoby, której chcemy zwrócić uwagę i jak w innych krajach to jest widziane, albo jak w innych krajach woła się człowieka. U nas intonacja idzie w górę, w stylu moja mama zawsze mnie woła Kasiu, Jeśli ja wołam Elizę z mojej pracy, to mówię Eliza. Dla mnie to jest takie przyjazne zwrócenie czyjejś uwagi, żeby popatrzył w moim kierunku i, i nie wiem, że zaraz zacznę jakąś sprawę do tej osoby. A na przykład w Brazylii jest to inna intonacja, która na początku wydawała mi się taka bardziej roszczeniowa i agresywna. I mój chłopak do mnie woła Kać, Kać! Dla mnie ta intonacja jest taka zła, taka coś się tutaj złego stało i ty nie zareagowałaś, na przykład kot się zażygał, a ty nie posprzątałaś. I ja wiem, że to jest tylko różnica kulturowa, ale nie mogę przestać w pierwszej sekundzie mieć takiego wrażenia, że, że to jest złość, bo w naszej kulturze takie mocne zawołanie czegoś imienia jest bardziej gwałtowne. Czyli mamy różnice kulturowe, na przykład różne wartości, różne priorytety, przekonania i tradycje. To wszystko może prowadzić do konfliktów. I nie mówię tutaj o kwestiach wielkich, takich jak religia, zmiana wiary, bo przechodzenie na inną wiarę ze względu na partnera jest kwestią, która jestem pewna, że jest bardzo dobrze przemyślana, przegadana, wszystkie za i przeciw zostały przeanalizowane. O takie wielkie kwestie głębokie się nie boję, że zostaną przeoczone. Bardziej myślę o takich mniejszych kwestiach, o takich mniejszych problemikach różnic kulturowych, których nawet nie możemy, możemy nie zauważyć na dzień dobry albo m- możemy uznać, że nas nie dotyczą, ale jednak wszystko nas dotyczy. No bo na przykład zastanawiałaś albo zastanawiałeś się kiedyś, ile takich detali życia codziennego jest w twoim życiu, ponieważ weszły na automacie, na autopilocie do twojego oprogramowania, uwarunkowane przez twoją kulturę i wychowanie. I to do tego stopnia, że w ogóle nawet się nad tym nie zastanawiasz. Na przykład, co dla ciebie znaczy kolacja? Dla mnie kolacja to jest kanapeczka z serem, z szynką, na małym <laughs> talerzyku i coś bardzo lekkiego popitego herbatą, a w Brazylii kolacja to jest kawał mięcha, ryż, fasola, ogólnie takie wielkie danie, równie wielkie i syte jak obiad. I nikt o takich różnicach kulturowych za bardzo się nie zastanawia, bo w sumie kolacja to jest temat lekki, przyjemny i kto się w ogóle będzie kłócił o kolację, ale takie małe niedopowiedzenia mogą być absolutnie wszędzie i mogą się sumować i zamieniać w wielką górę nieporozumień. I na początku śmiejemy się z tego, bo to jest taka łatwa, lekka i przyjemna różnica kulturowa, która jest też fajną anegdotką. I na początku oczywiście zakochanie sprawia, że tego typu różnice są słodkie i urocze i nikt się nie będzie przecież kłócił o kolację albo o kanapkę, ale chodzi o to, że nie żeby ustalać dobre i złe, albo to jest poprawne, a to jest niepoprawne, albo od teraz robimy to, tylko to, żeby być po prostu świadomym tego, że to jest różnica i tyle. Nie, że to jest pole do konfliktu, gdzie ktoś musi dowieść swego, tylko że tu mamy różnicę kulturową i jeśli ja mówię słowo takie, to każdy z nas może je rozumieć z zupełnie innej strony. I oprócz autopilota, który kieruje twoim zachowaniem według wgranego dawno temu oprogramowania, jest jeszcze kwestia tłumaczenia. Zachowujesz się inaczej niż ta druga osoba i musisz to jeszcze umieć zauważyć, opisać i wytłumaczyć. Toż to robota dla tłumacza przysięgłego, kulturoznawcy, etnografa i nie wiem, jeszcze socjologa i nie wiem co jeszcze, a nikt takich dyplomów oczywiście nie wręcza podczas wejścia do związku, tylko trzeba samemu to wszystko wykombinować, bo jak nie, to będzie szok. No i takie różnice są absolutnie wszędzie, bo musisz zapytać siebie i swojego partnera, partnerkę, co dla ciebie oznacza kolacja, co dla ciebie oznacza sprzątanie, co dla ciebie, co dla ciebie oznacza podział obowiązków, co to dla ciebie oznacza być ambitnym, albo co dla ciebie oznacza bycie dżentelmenem i traktowanie dobrze drugiej osoby. Wszystko jest materiałem do bycia zinterpretowanym na wiele sposobów. Ile osób, tyle odpowiedzi, nawet jeśli te osoby, które zapytasz, mieszkają przy tej samej ulicy, na tej samej dzielnicy od zarania dziejów, to i tak każda z nich będzie miała inne odpowiedzi, więc wyobraź sobie, co dopiero y, jeśli porównamy odpowiedzi osób z dwóch różnych kultur, z dwóch różnych części świata, które teraz chcą stworzyć wspólny związek. I wiadomo, że te różnice będą zawsze i wszędzie, nie tylko w związku międzykulturowym. I dla mnie najważniejsze jest wychwytywać je na wczesnym etapie. No bo w pierwszych chwilach, jak każdy jest zakochany, to wiadomo, że będzie przyjmował te kanapki zamiast kotleta z ryżem z wielkim zachwytem, nawet jeśli woli ten kotlet i vice versa, ty będziesz przyjmować z wielką radością kotlet, mimo że wolisz kanapki. Potem może nastąpić takie zwyczajne zmęczenie materiału wynikające z tego, że co chwilę masz tą kanapkę zamiast kotleta albo kotleta zamiast kanapki. Oczywiście mam na myśli metaforycznego kotleta i kanapkę. I wszystko może się zamienić w rozczarowanie. Kanapka, niezmyte naczynia, jakaś nieudana randka, mimo że dla ciebie była nieudana, to dla drugiej osoby mogła być bardzo udana, bo po prostu nie dogadaliście się, co to znaczy dobra randka. I napięcie rośnie i kłótnia gotowa. Dlatego moim zdaniem najlepszą rzeczą, jaką możecie zrobić, to wyćwiczenie wykrywaniu różnic kulturowych na najwcześniejszym etapie i omawianie ich na bieżąco, bo wiadomo, że nie wręczy ci listy, że proszę uważać na temat taki, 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 proszę omówić następujące kwestie, zanim zdecydujecie się wejść w związek, bo dla każdego to będzie wyglądać inaczej. Myślę, że bardzo dobrym pomysłem jest po prostu to, żeby wiedzieć, że wszystko może być obiektem różnej interpretacji. Więc wydaje mi się, że diabeł tkwi w tym, że ludzie są nieświadomi tego, że interpretacje są różne I wnioskują, że zachowanie drugiego człowieka wynika ze złośliwości albo z tępoty, podczas kiedy po prostu wszyscy interpretujemy to w sposób, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Więc nawet jeśli nie znajdziecie wspólnego kompromisu, bo też wiadomo, nie wszystko musi być kompromisem, to wystarczy, że takie różnice będą zauważone i dostrzeżone. Też nie zawsze chodzi o to, żeby wszystko było uporządkowane, obgadane, sklasyfikowane i tak dalej. Czasem chodzi tylko o to, żeby te różnice dostrzec i później mieć na uwadze to, że tak, są między nami różnice. Związki międzykulturowe i wynikające z nich spięcia albo różnice bardzo mnie intrygują. Ogólnie to temat związków międzykulturowych jest moją osobistą zajawką i fascynacją i jeśli macie na ten temat jakieś doświadczenia albo spostrzeżenia własne albo osób postronnych, to zapraszam do komentowania, a ja wszystkie nowe kwestie sobie starannie googluję, bo uwielbiam się dowiadywać nowych rzeczy na ten temat. Oprócz tego moją następną zajawką jest wielojęzyczność, która też jest często elementem związków międzynarodowych, no bo jak żeby inaczej. I w tym temacie też y, komentujcie, jakich tematów najchętniej byście posłuchali, a ja chętnie skorzystam z waszych sugestii do tworzenia następnych filmików. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że temat Wam przypadł do gustu i jeśli Wam się podobało, to oczywiście zapraszam do subskrypcji i do skomentowania. Do usłyszenia w następnym odcinku.